Jak wysoko latają samoloty pasażerskie i transportowe? Samoloty latają na wysokościach, które są dla nich najbardziej optymalne. W przypadku samolotów pasażerskich i większości samolotów transportowych ta wysokość zawiera się pomiędzy dziesięcioma a trzynastoma kilometrami nad ziemią. Oczywiście nie wolno generalizować, ponieważ niektóre maszyny latają niżej, niektóre pasażerskie, takim był na przykład Concorde, latają wyżej. One latały na wysokości prawie dwudziestu kilometrów, ale obecnie prawie wszystkie samoloty pasażerskie latają właśnie w tym zakresie, od dziesięciu do trzynastu kilometrów nad ziemią. Dlaczego tak jest? Wynika to z tego, że tamte warunki dla lotu samolotu są optymalne. Wynika to z tego, że istnieją tam mniejsze opory powietrza. Powyżej wysokości dziesięciu kilometrów ta gęstość tego powietrza jest optymalna. Mniejsza ilość oporów powietrza powoduje, że samolot może po pierwsze szybciej lecieć, ale co ważniejsze, spalać mniejsze ilości paliwa. A właśnie ten parametr jest czymś bardzo, bardzo ważnym, jeśli chodzi o samoloty pasażerskie i transportowe. Natomiast te trzynaście kilometrów to taka wartość, powyżej której, oczywiście w okolicach tych trzynastu kilometrów, tam już ta ilość powietrza, jego gęstość może być zbyt mała, żeby silniki mogły skutecznie pracować. Samoloty są projektowane właśnie na optymalne, na optymalny lot na takiej wysokości dziesięciu do trzynastu kilometrów. Każdy samolot oczywiście ma tą optymalną wysokość troszkę inną. Dla jednego będzie to równe dziesięć kilometrów z pewnym odchyleniem w tą czy w drugą stronę, dla innych będzie to jedenaście i pół kilometra. Ale ten zakres dziesięciu do trzynastu kilometrów po prostu pozwala im w najbardziej optymalny sposób pokonywać odległości. Kolejnym czynnikiem jest to, że powyżej dziesięciu kilometrów ta ilość samolotów jest mniejsza. Mniejsze samoloty, śmigłowce latają na niższych wysokościach. Po prostu powyżej dziesięciu kilometrów tych samolotów jest mniej i nie trzeba tak bardzo uważać. Kolejną rzeczą jest to, że powyżej dziesięciu kilometrów są mniejsze problemy z pogodą. Ta wysokość już powoduje, że samoloty nie mają problemów z omijaniem burz, z innymi zjawiskami atmosferycznymi, które mogą zaburzać lot. Może nie być zagrożeniem, chociaż i tak może być, ale po prostu nie będą one w negatywny sposób wpływały na lot samolotu. Oczywiście duże znaczenie tu również mają wiatry, ale to jest zupełnie inna historia. Więc dziesięć, od dziesięciu do trzynastu kilometrów to takie optimum dla większości samolotów pasażerskich i transportowych i właśnie na takich wysokościach one latają.
Tam mają warunki, które umożliwiają im osiągnięcie wyższych prędkości, ale co ważniejsze, spalanie mniejszej ilości paliwa. Jest tam mniej tych samolotów niedużych czy też śmigłowców oraz mniejsze prawdopodobieństwo, że ta pogoda, warunki atmosferyczne będą niesprzyjające. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.